Siema, siema, witam was w dzisiejszym filmie. Tak jak widzicie, Zetorek stoi i ukazuje się wam nowy agregat trzy i pół metra, czerwono-zielony, tak jak widzicie za Zetorem brona. To brona yy, szóstka, dokładnie ma, ta brona dokładnie ma osiem metrów, czekajcie, sześć metrów trzydzieści, sześć metrów trzydzieści brony. No i tu dwa nowe nabytki, grubo fest, sprzedamy mefy. Tu nic nie ruszymy. Przywieziony będzie wapno, nie wiem kiedy jeszcze, ale że będzie przywiezione. Na rozrzutniku obornik. Tu też dość dużo obornika. I ten wszystki obornik chcę sprzedać. Jest, kupuje chłop obornik, zawsze coś zarobimy. No i tu jak widzicie nowa hala. Stoi nowa hala i w hali od razu Amazonkę. Gruby zakup, taki siewnik i Zetor z broną, Zetor z broną, brona, kultywator. A ja nie przedłużając, wezmę Zetora, dwie przyczepki, elegancko i lecimy ładować obornik i sprzedamy. Tutaj maszyny tak jedna koło drugiej nastawiam, bo budowa hali była, no i kończy się zima. Dzisiaj prawdopodobnie coś zasiejemy. Sześćdziesiątką to długo pójdzie, jak sami wiecie, więc zgasimy sobie ją i musimy później sobie przyścielić krową, a teraz kupimy sobie małe wiaderko.
Mm. Małe, duże, różne, jak kto woli, ale wiaderko jest powiększone. Ma dwie tony, żeby wszystko szybciej i lepiej szło. Żeby na przykład szybciej załadować przyczepy sobie z gnojem, z obornikiem. Dzisiaj prawdopodobnie film nie będzie długi. W piątej minucie filmu jeszcze wam coś pokażę. Taką ciekawost-, ciekawostkę. Coś, co bar-, bardzo was zaskoczy. Czekajcie do piątej minuty filmu i wam pokażę. Akurat tak chyba załadujemy sobie ten obornik i wam to pokażę. Gospodarstwo się rozwija. No i też coś nowe nabytki kupowane. I jeszcze coś, zaraz wam powiem o tym i pokażę. Dobra, ta przyczepka już jest pełna. Ym, dobra, piąta minuta. Wchodzimy tu. Patrzcie, udało się nam wydzierżawić pole sto trzynaście, sto dziesięć i sto pięć. Tu mamy buraka na sto pięć. Stary jakiś ktoś opuścił pole, zasadził buraka jakiś. No w ogóle tu nic nie ma z tego buraka. No i najęliśmy sobie to, to trzeba uprawić i zaorać. Albo hokami to to wciągnąć. Tu kolejne pole z rzepakiem już zasianym. Ale tu, żeby to wydzierżawić, to musiałem jeszcze dopłacić za to, że rzepak zasiany. I tu też za to, że rzepak zasiany, yy, musiałem dopłacić. No i takie trzy pola kupione, trochę daleko. Kupione, przepraszam, wynajęte. Za to, co sprzedaliśmy rzepak, mamy tyle pieniędzy i trzy pola wynajęte mamy.
Tych pól z, z wszystkich, co wynajęliśmy, jest hektar dziewięćdziesiąt. Mieliśmy coś ponad sześć hektarów. Z łąką jest sześć hektarów siedemdziesiąt. Nawet niecałe siedem. No i mamy gdzieś koło ośmiu, dziewięciu, niecałe dziewięć hektarów teraz mamy. dziewięć hektarów to już jest dość dużo pola. Zwykła sześćdziesiątka i trzydziestka na taki areał jest dobrze. Ale jak już będzie powyżej dziesięciu hektarów, no to wtedy nie wiem, czy trzeba będzie kupić. Czy sześćdziesiątka nie pójdzie, albo będą cztery ciągniki. Widzi mi się ciągnik, piękny jest, podoba mi się. Damy sobie mapkę. Ciągnik jako tako Ursus to jest, bez przedniego napędu, ma siedemdziesiąt dwa konie. Mi się tak podoba, że normalnie chciałbym tak mieć tu na tej serii. Nie, nie wiem, będzie jak będzie. Zobaczymy, jak wyjdzie nam z kukurydzą, ile to będzie nam dało. Jak będziemy mieć za kukurydzę, tak od razu po sprzedaży kukurydzy, jak będzie czterdzieści tysięcy, to kupujemy ten ciągnik. Tu bierę obornik. Mamy tego. Jakiś wielki stary pasmo wełny. Na tamtą stronę mamy, ale sobie to wezmę. Coś zawsze zarobimy za ten obornik. Trochę brakło, stówkę do trzydziestu tysięcy. Może jeszcze kiedyś się ogarnę ten ciągnik kupimy przed sprzedażą kukurydzy. Nie wiem.
Przydałby się. Pod sześćdziesiątka da radę się formułkować kultywatorem, ale nie spuści się, żeby tak bardzo dalej, bo tym ciągnikiem, że jeszcze to nie sześćdziesiąt, więc taki no to jest spokojnie go spuści. Więc bo ciągnik ma tuza. Yy, dwa takie ciągniki, takie same. Oglądałem, byłem oglądać. No i nie wiem, czy czekać znowu, bo takiej okazji nie wiem, czy się trafi. Niby tego przodka nie mają. No ale ciągnik piękny. Zobaczymy, może go wezmę. Teraz ja wam nie przedłużając, yy, zakończę film. Albo jeszcze musimy jedną rzecz zrobić. Musimy sobie tu wyjść, spuścić belkę na dół takim magicznym sposobem. Zajdziemy sobie po drabinie. Dobra, i wszystko mamy, jeszcze wody dolejemy. Mleka mamy zero, a wszystko poszło na sprzedaż. No i taki film jedenaście minut ponad, obornik sprzedany, prawie trzydzieści tysięcy. Następny film może z nowego nabytku, muszę to przemyśleć. Może jeszcze dzisiaj po niego zajadę, bo ciągnik jest piękny, więc ja się z wami żegnam i na razie, cześć, siema.